Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym eksperymencie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy kolejny eksperyment z łańcucha produkcyjnego związanego z nowym dodatkiem. Dzisiaj sprawdzimy, co się bardziej opłaca, produkcja tektury czy papieru. Także nie przedłużając, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, jeżeli materiał wam się spodoba. A i zapraszam was na mój zapasowy kanał Nocur V2. Kto wie, może i tam coś od czasu do czasu się pojawi, ale promuję ten kanał po to, jakby się coś stało. Powód tłumaczę w tym oto filmie, także nie przedłużając, zaczynamy. Więc eksperyment zrobię na takiej zasadzie, że zetnę daną ilość drzew, dam ją do fabryki i wyprodukuję z tej samej ilości drewna tekturę i papier, a potem sprzedamy to w skupie, w którym cena za dany towar jest największa. Żeby ilość drewna była dokładnie taka sama, to po przetestowaniu jednego produktu wczytuję grę na nowo, aby wyprodukować z tą samą ilością drzewa drugi produkt. Trudności gospodarcze oczywiście są włączone na poziom normalny. Także wyprodukowana tektura pojedzie pociągiem do Elm Creeku.
Jak widzicie, za tekturę dostaniemy 35 508 euro. Teraz czas wyprodukować papier. Przy produkowaniu papieru czas go sprzedać i też oczywiście jedzie on na Elm Creek pociągiem. No i za papier dostaliśmy 35 978 euro. Zapraszam do małego podsumowania. Także jak widzicie, jeżeli chcecie produkować tekturę lub papier w celu sprzedaży, to bardziej opłaca się produkować papier. Więc piszcie komentarze, co sądzicie o tym eksperymencie. Ja już nie przedłużam, subskrybujcie, łapkujcie. Do następnego, cześć, na razie.